Kurwa, ja bym chciał umieć tak jak ziemniak. Siema! Jeżeli tęsknicie za retrograniem, to mam dla Was propozycję. Zbudujcie sobie konsolę. Na tym małym sprzęcie będziecie mogli grać w takie tytuły jak Tekken trójka z PSX-a czy Tony Hawk, <clears throat> albo tytuły z innych platform, takie jak na przykład Mario ze SNES-a czy Contra, a może nawet i Pokémony z Game Boya. Wszystko, na co macie ochotę. A całość wykonania takiej konsoli zamknie się w około 180 zł. No nie jest to tak naprawdę dużo, patrząc pod kątem tego, że gotowe rozwiązania na rynku kosztują około 800, co jest w ogóle jakimś absurdem moim zdaniem. To później mówię. Sama budowa tego cuda nie wymaga wielkich umiejętności, wystarczy odrobina samozaparcia, lutownica, no i kilka wolnych wieczorów. Więc jeżeli tęsknicie za starymi dobrymi czasami, kiedy wieczorami męczyliście PSX-a z sąsiadem albo na kolonii graliście w Game Boya, to nie hamujcie się, tylko budujcie to cudo. Trochę się nagadałem. Nie przeciągając już bardziej trochę tego przydługiego wstępu, przechodzimy do montażu. Ale najpierw intro. Pierwszym etapem budowy konsoli będą zakupy. Linki do wszystkich potrzebnych komponentów znajdziecie na dole pod filmem. Mnie na szczęście jeden wydatek ominie, mianowicie Raspberry Pi. No niewielki wydatek, bo około 40 zł na Allegro czy w Botlandzie. Raspberka będzie sercem i mózgiem naszej konsoli. Zakupy polecam zrobić na AliExpress, no i zresztą takie linki Wam podrzucam, nie są to żadne referale czy coś w tym rodzaju, ale jest po prostu taniej, nawet kilka razy taniej niż w naszych sklepach internetowych. No chwilę trzeba poczekać, ale to też jest frajda odbieranie paczek. Jedynymi rzeczami, których nie polecam zamawiać z AliExpress, no to właśnie Raspberry, bo może nam się trafić jakaś dziwna podróbka. No i kart pamięci, bo tutaj też będziemy potrzebowali kartę pamięci, ale to chyba każdemu się jakaś wala zawsze po szufladzie. No u mnie akurat walała się Raspberka, więc postanowiłem zrobić z niej coś użytecznego. Jak mamy zrobione wszystkie zakupy, no to teraz czas na obudowę i wszystkie jej elementy. Obudowę należy wydrukować na drukarce 3D, pliki oczywiście w opisie filmu. Ja akurat mam drukarkę 3D i z niej skorzystam, ale jeżeli nie macie dostępu do takiej drukarki, to nie ma czym się martwić, bo naprawdę w necie jest ogrom ogłoszeń ludzi, którzy za przysłowiowe kilka złotych Wam te wszystkie elementy wydrukują i wyślą, więc nie ma czym się martwić. Obudowa wydrukowana, wyszło to naprawdę przyzwoicie. Obie części zajęły około 16 godzin. Wydruk przygotowany jest tak, że wszystkie elementy montażowe są gotowe. Tak naprawdę tylko przykładamy elementy, wkręcamy odpowiednie śrubki i gotowe. Teraz czekanie na te wszystkie paczki.
Nawet pies już się znudził czekaniem. Kiedy dotrą już do nas wszystkie paczki, możemy brać się za właściwą budowę konsoli. Oczywiście wszystkie schematy w opisie filmu, no bo nie będę w filmie opisywał każdego luta, bo <laughs> zajęłoby nam to 3 dni. No to do roboty. Trochę się pospieszyłem z tym hasłem do roboty, bo jak widzicie, drukuję jeszcze jeden element, o którym zupełnie zapomniałem. Jest to element montażowy do całej naszej wewnętrznej elektroniki w konsoli <laughs> i bez niego trochę średnio zaczynać robotę. Ekstra wygląda ta część pod światło. Jest prawie że półprzeźroczysta w niektórych miejscach. Pierwszym elementem, którym się zajmiemy, będzie powerbank. No, trzeba go trochę rozebrać, żeby umieścić go tutaj w obudowie. Oczywiście wszystkie instrukcje, co i jak, z obrazkami znajdują się w opisie filmu. Troszkę mi się wymiarowo powerbank nie zgrał, ale to za chwilkę będę coś kombinował. Klasycznie, jak to z dwustronną taśmą wyszło mi idealnie, czyli krzywo. Z ekranu kabli nie będziemy potrzebowali, więc można je sobie na spokojnie obciąć, żeby się szybciej pozbyć obudowy. Tutaj musimy odkleić sterownik ekranu, bo będziemy go przenosić na element wydrukowany. To jakby dwie największe części prawie że gotowe. Pierwszy na warsztat wezmę kabelek OTG. To teraz czas na rozbiórkę tego elementu karty dźwiękowej, <laughs> chociaż w sumie to dużo powiedziane karty dźwiękowej. Już można w sumie porozkładać elementy, żeby zobaczyć, jak będą sobie leżały wszystkie. Nie pasuje mi to.
I teraz wszystko się zgadza. Nie będę nic dzisiaj lutował, zostawię sobie to na kolejny dzień. Idealny dzień, żeby usiąść za biurkiem i dokończyć konsolę. Przecież to się żyć nie da w takich warunkach na zewnątrz. No to zaczyna nam się już pierwsza poważniejsza robota. Trzeba będzie oprogramować ten sterownik do klawiszy. Kod jest przygotowany, zaraz pokażę, jak to zrobić. On ma złącze USB, więc do oprogramowania tak naprawdę będzie potrzebny nam tylko kabelek i komputer. Pierwszą rzeczą, która będzie nam potrzebna do oprogramowania płytki, będzie Arduino IDE. Jest to program, który umożliwi nam wgranie oprogramowania na tą płytkę. Drugą rzeczą będzie biblioteka, która umożliwia sterowanie naszą płytką. I trzecią rzeczą będzie już konkretny kod pod naszą płytkę. Więc jak mamy pobrane i zainstalowane Arduino IDE, pobieramy tutaj plik zip tej biblioteki. Oczywiście go sobie rozpakujemy. I co ważne, ten plik, cały w sumie katalog z tą biblioteką musimy skopiować i wrzucić do bibliotek Arduino IDE. Katalog z bibliotekami będzie utworzony w dokumentach, tak samo na Windowsie, Macu i Linuxie. Tutaj mamy katalog z bibliotekami już konkretny i tutaj wrzucamy tą naszą konkretną bibliotekę. Pobieramy też kod pod nasz konkretny przypadek i go też musimy umieścić w bibliotece. Teraz uruchamiamy Arduino, otwieramy nasz plik. OK. Sprawdzamy, czy wszystko jest OK przez szkic weryfikuj, kompiluj. Teraz podłączamy płytkę, wybieramy narzędzia, płytkę Arduino Leonardo, no ja już mam wybrane. I tak samo port powinien wybrać się automatycznie. Jeżeli nie wybierze się, no to tutaj wybierzecie ten, który ma w nawiasie Arduino Leonardo, bo zostanie to wykryte automatycznie. No i jedyne, co nam pozostało, to wgrać już nasz szkic na płytkę. Klikamy wgraj, udało się. Płytka jest gotowa. Teraz do świeżo oprogramowanej płytki potrzebne są klawiatury, więc trzeba będzie wyciąć odpowiednie rozmiary i przylutować guziki. Płytki powycinane, teraz czas na lutowanko. Jak przyciski mamy już w obudowie, zamontowane razem z płytkami, to tak naprawdę nie zostało nam nic innego, jak obsadzenie jeszcze przycisków L1 i R1, tego śmiesznego suwaczka, nie wiem jak go nazwać, i zlutowania wszystkiego już z oprogramowanym sterownikiem klawiszy.
Przyciski zlutowane. Zlutowałem nawet więcej, bo zlutowałem jeszcze układ OTG. Zresztą <laughs> widać, jaka ostra walka była po tym, jak wygląda stół. No nie było prosto, ale się udało. Jeszcze kilka układzików, a dokładniej w sumie 3. No i będzie gotowe. Wszystko już polutowane. Nawet poukładałem kable i zalałem ciepłym klejem, żeby mi się tu nie walały. No jeszcze nie jest, <laughs> powiedzmy, porządek zrobiony do końca. Wygląda to trochę komicznie. I Raspberry też nie jest przyklejone z tego względu, że po pierwszym uruchomieniu, znaczy w trakcie pierwszego uruchomienia dowiem się, czy te połączenia wszystkie są ok. No nic. No to teraz trzeba wrzucić obraz RetroPie'a na kartę pamięci. No i pierwsze uruchomienie. Zobaczymy, co się wydarzy. Czy się nie spali, czy nie wybuchnie. Jak mamy już podłączoną kartę SD do naszego komputera, w kroku 19 tutoriala znajdują się wszystkie potrzebne linki. Pierwszym jest obraz RetroPie'a. Co ważne, należy go pobrać dla Raspberry Pi 0. Kolejną rzeczą, która będzie nam potrzebna, jest coś do rozpakowania archiwum, potem coś do sformatowania karty, no i coś, co wrzuci nam obrazek na kartę. Ja już mam sformatowaną kartę, więc teraz muszę wrzucić obrazek tylko. Korzystam z narzędzia Ether, które jest banalne. Wybieramy obrazek, wybieramy dysk, na którym chcemy wrzucić obrazek, no i flaszujemy. Karta z obrazkiem gotowa, to teraz jeszcze trzeba zrobić dwie bardzo ważne rzeczy. Pierwszą rzeczą jest dodanie konfiguracji do Wi-Fi, bo tak naprawdę przez Wi-Fi będziemy wrzucać gry. No nie musimy, ale będzie to bardzo wygodny sposób. No i druga rzecz to jest konfiguracja ekranu. No bo ekran nie będzie podłączony przez typowe wyjście w Raspberry Pi, tylko przez ten kabelek, którym się zlutowaliśmy bezpośrednio do Raspberry. Aby dodać konfigurację Wi-Fi, musimy stworzyć plik o tej nazwie na karcie bezpośrednio z takim wpisem, gdzie SSID to jest nazwa naszej sieci, a PSK no to jest hasło do naszej sieci. Aby dodać konfigurację, no musimy już zedytować plik config.txt na karcie z obrazkiem i po prostu na jego końcu dokleić wszystko to, co mamy tutaj podane. Obrazek jest gotowy, znaczy obrazek, cała karta pamięci z obrazkiem i konfiguracją jest gotowa, więc możemy ją podłączyć do konsoli i zobaczyć, co się wydarzy. No i nadeszła teraz chwila prawdy. Podłączam kartę z obrazkiem i okaże się, czy nigdzie nie popełniłem błędu, bo to tak naprawdę pierwszy moment, w którym cokolwiek sprawdzę i się dowiem. Prąd na sterowniku się pojawił, Raspberry też coś błysnęło. Coś myśli, system pewnie startuje. Ok. A to teraz tak, żeby nic nie rozerwać. Też nie zrobić przy okazji żadnego zwarcia.
No i coś jest nie tak. Ekran nie działa. Po dwóch nieprzespanych nocach w końcu się udało. Jest i żyje. Jeszcze w całkiem niezłej rozsypce. No, ale najważniejsze, że działa. <laughs> Ekran jest nawet na zewnętrznym zasilaniu. No bo ekran był jednym z problematycznych elementów. W sumie nie tyle ekran, co sterownik tego ekranu był problematyczny, bo wymaga zasilania 12 V, a nie 5. No więc dołożyłem do niego przetwornicę. No i wszystko by było fajnie, tylko dałem ciała i nie zmierzyłem jej przed, więc zamiast czegoś poniżej 12 V na wyjściu, no dostałem więcej, przez co usmażyłem Raspberry. <laughs> Przetwornica też dziwnie się zachowuje, więc zamówiłem nową. No i sterownik ekranu, no już trochę go pomasakrowałem, też dostał większe napięcie niż powinien, więc wymieniłem go na nowy. No ale ktoś musiał przetrzeć te szlaki, żebyście wy nie musieli. No i jeszcze jedna rzecz, jest błąd w instrukcji. Konsola już gotowa do zamknięcia, ale przed zamknięciem chciałbym pokazać ten błąd w instrukcji, który się znajduje, a tak naprawdę w schematach, moim włochatym wskaźnikiem. Chodzi o te dwa kable tutaj. Żółty, dokładnie taki jak jest w instrukcji, do podania sygnału AV i masa od niego. W instrukcji jest wyraźnie napisane, że masa nie jest wymagana, co nie jest prawdą, bo ekran nie wystartuje. Drugą bardzo ważną rzeczą jest ten element, przetwornica. Trzeba uważać na to, jaki ekran się kupuje. W instrukcji jest pokazany ekran, który jest zasilany 5 V, a ja na przykład kupiłem 12-woltowy, więc potrzebna jest przetwornica, żeby go w ogóle uruchomić. Ale te ekrany zamawiane z AliExpress tak naprawdę nie są w żaden sposób opisane. Pierwszy ekran z pierwszym sterownikiem, który tutaj włożyłem, był opisany jako zasilany od 5 do 30 V. I tyle, czyli tak naprawdę w tym zakresie powinien pracować, on nawet nie ruszył. Drugi, który zamówiłem, znaczy ekran jest z pierwszego, sterownik, ten pod spodem jest w sumie tylko z drugiego przełożony, bo były bliźniacze. Już był opisany, że jest od 12 V, dostał przetwornicę, którą trzeba wyregulować. Tu jest taka śmieszna, malutka śrubka. Zmierzyć miernikiem, ustawić na 12 V i wtedy wszystko hula. I pięknie. I w sytuacji, kiedy podłączacie przetwornicę, <laughs> żeby nie zrobić tak jak ja za pierwszym razem, trzeba przełączyć zasilanie. Raspberry musi dostać 5 V, bo jak dostanie 12 z przetwornicy, no to się usmaży. Więc stąd tak naprawdę z powerbanku wychodzicie do Raspberry, żeby dostało 5 V i drugi zestaw kabelków idzie do przetwornicy, żeby 5 zmienić na 12 i podać tutaj do ekranu. Konsolka już zamknięta. Nie miałem śrub, więc użyłem takich gustownych. Trochę spas mi nie wyszedł. No wymienię śrubki na lepsze.
Będzie to lepiej się działo. Po pierwszym uruchomieniu konsola poprosi nas o skonfigurowanie pada, więc postępujemy zgodnie z instrukcją. A kiedy to już zrobimy, zostanie nam tak naprawdę skonfigurowanie sieci, wrzucanie gier, no i zabawa. Do skonfigurowania Wi-Fi wykorzystamy plik, który wrzuciliśmy na kartę po tym, jak wrzuciliśmy na nią system. Aby to zrobić, wchodzimy w konfigurację, przechodzimy do Wi-Fi. Nie chcemy konfiguratora. I tutaj jest istotna rzecz. Wybieramy Import Wi-Fi Credential from File. Po chwili myślenia i jednym restarcie mamy już połączenie do Wi-Fi, więc teraz możemy wrzucać gry przez Wi-Fi, bo ta konsola pojawi nam się jako urządzenie sieciowe, a raczej zasób sieciowy. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Po tym, jak mamy podłączoną konsolę do Wi-Fi, możemy już wchodzić na nią i wrzucać gry. Wystarczy, że odpalicie eksplorator plików i wkleicie taki adres RetroPie ROMs. Oczywiście wszystko jest tam w instrukcji opisane. I tutaj wyświetlają się wszystkie możliwe katalogi do emulacji. Wrzucacie romy, link do romów też Wam podrzucam oczywiście. Ściągacie sobie, wrzucacie w dany folder, restartujecie konsolę i wtedy można się bawić. Na początek wrzuciłem dwie gry, po jednej na SNES-a i Nintendo. Aby odpalić jakąś grę, wybieramy najpierw platformę. Wtedy tutaj widzimy, jakie gry są dostępne na daną platformę. Odpalamy dany tytuł i możemy się bawić. I to by było w sumie na tyle. Jeżeli lubicie retro gierki i chcielibyście mieć taką przenośną konsolę, to naprawdę za niewielką kwotę można sobie zbudować coś fajnego. No i mieć też trochę frajdy, że zrobiło się coś ciekawego. Dzięki, do zobaczenia i cześć!